Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jest piękna pogoda, idealna na trening skokowy. E, wczoraj z pokerkiem pojeździliśmy troszeczkę takie koziołki. Dzisiaj postaram się może troszeczkę podwyższyć poprzeczkę, no bo wymyśliłam sobie, <laughs> Boże, co ja sobie wymyśliłam, ludzie z Insta już wiedzą, także jeśli chcesz być na bieżąco, koniecznie obserwuj mnie na Instagramie. E, także przyszłam na parkour, będę ustawiać tutaj coś. E, no i wymyśliłam z pokerkiem zawody, słuchajcie, nie wiem jak nam to wyjdzie, nie wiem jak bardzo nam się uda przygotować i czy w ogóle uda nam się przygotować, chociaż jak tak wczoraj pojeździłam, to myślę, że to jest kwestia po prostu wjeżdżenia i ponownej wprawy i myślę, że nie będzie większego problemu. Mam wrażenie, że też troszkę głowa mu się uspokoiła, e, troszkę chłopak jednak dojrzał. No i mamy tak niecały miesiąc na przygotowania. E, zaczynamy, zaczynamy, bierzemy się do roboty. E, zawody są dziesiątego czerwca w Smolajnach, więc myślę, że to będzie idealna okazja, bo nie będzie tam aż takich tłumów raczej. Znam to środowisko, znam ludzi, wiem jak wygląda parkour, e, nie ma żadnego ciśnienia, parcia, więc myślę, że będzie to dobra opcja jak na pierwsze zawody. E, ale też nie będzie mi żal przede wszystkim, jeśli coś nie pójdzie, no bo wiecie, no to są takie bardziej podwórkowe zawody. E, dwa, nie stracę też dużo kasy, bo tam jest dziesięć złotych chyba za wpisowe, tak mi się wydaje, także no nie będzie żal, raczej jedziemy treningowo i jedziemy najmniejszą klasę, czyli mini L L, wiecie, bez stresu, bez spiny. E, ja też nie chcę go przeciążać, no bo jednak wracamy już do skoków po tej naszej kontuzji, więc chciałam zobaczyć, e, jak on będzie się czuł i nie chciałam go przeciążać, żeby znowu nie wprawić go w jakieś kłopoty. Wymyśliłam sobie zawody, nie sądziłam, że to tak szybko się stanie, ale no, tak sobie wymyśliłam. Myślałam, że już w tamtym roku zaczniemy jeździć z pokerkiem, bo naprawdę był w topowej formie, ale no niestety, wyszło jak wyszło, także wracamy, no i i jedziemy na nasze pierwsze zawody chyba. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Boże, trzymajcie kciuki, bo no nie wiem jeszcze jak to będzie, ale taki jest plan i chcemy to zrobić. Dawaj, to przyniosłam ciasteczka! No chodź!
Idzie? Nie idzie. Ale cię muchy atakują, co? O matko, o matko, tragedia. Zobacz, co ci przyniosłam! I hahaszki! Aha. Proszę, poczęstuj się. Po jednym. <laughs> Proszę bardzo. Cukieraski z C B D. Ojej! <laughs> To moja ręka. O Boże, no co się dzieje? Co mu się stało? Chodź na ich hahaszki. Chodź. Czemu jak ja się dotykam po prawą łopatkę, to, to coś... To ci coś boli? Coś pewnie go uwaliło. Sytuacja opanowana, nie wiem, co się stało. Bo Krystian mówi, że może mnie nie poznał przez tą maskę. Więc mu ją zdjęłam, ale nie, nic go nie boli. Nie wiem, czemu się tak wzdrygał. Co jest? Myślałeś, że to ktoś obcy do ciebie przyszedł. <laughs> Dobra, chodź, baranku. Także wracając do tematu, ciasteczka C B D z naturalnym składem. Pokerek uwielbia, proszę pokazać, jak uwielbia konik. Super. I pamiętajcie, że na hasło mizerka możecie zamówić smaczki w końskiej cukierence. No a teraz lecimy do ciscenia, jak już koń mnie rozpoznał, nie? <laughs> Dzikus mały. Czyścimy konika porządnie. Będzie tak ciepło, że może umyjemy. Co, Pokerek? Pierwsza kąpiel w tym roku? Hmm? Jesteś za? Ojej, jak dobrze. Poker, ja już nie mam siły. O Jezu, jak przyjemnie. Dobra, Poker, nie mam siły, starczy, proszę. Dobra. Się było ładnie, elegancko, tak, jesteśmy dobrani dzisiaj, dopasowani. Wyprałam czapraczek czyściutki. No prawie, tam niektóre rzeczy nie zaszły, o tu na przykład, ale generalnie jest świeżutki, czyściutki, wyprany, także jeździmy w naszym ulubionym fiolecie. Ups, sorry, zamknęła się. <laughs> O. Tak. Podamy. Zapinamy wszystko i zaraz do Was wracamy. Moje mm, najpiękniejsze skalby. Cyk. Co ty jesteś taki zmęczony? O, ale czym, słuchaj. Ciepło trochę, co? Chwileczkę popiekamy. A później zrobimy prysznic może, co?
Wczoraj taka siara była, że wsiadam na konia i tak zapiłam na, na ten, na chrapnik. O tak. Właśnie tak. A tu... Ojej. Mhm. A to pod spód powinnam. Bo jak zapinacie tak, no to nie macie jak sterować koniem, nie? Ja właśnie tak zapięłam. I pojeździłam kłusem, tylko że na luźnej wodzy, nie? I jakby nie zwróciłam uwagi. Chciałam już zbierać, mówię, kurde, co jest? <laughs> I jeszcze zapięłam. Taki pierwszy raz na tyłach. <laughs> No już, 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 już. Dobra, idziemy w drugą. Tak, twój ulubiony kolega, możesz się przywitać. Mhm, wiesz? Przywitane? No cześć, cześć, dzień dobry, siemano, idziesz na trening. Ty odpoczywasz, chodź. <laughs> Już. Idziemy skakać. Co? Tutaj jest lepiej, bo nie muszę przebijać się przez ten cały, wiesz, piach. Eee, I nie kurzę sobie oficerek. I no. Chodź.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, Baby, let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I,
Dzisiaj gorąco. Ja już wiem, że będę miała opalenia od rękawka. Będę wyglądała jak rolas. No, no, wiem. No wiem. No wiem. <laughs> No wiem, brzydko będzie.
ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Pokerek na razie bardzo dobrze się prowadzi, ale jest mega gorąco, więc dzisiaj też nie będziemy przesadzać z ilością skoków. Yy, zobaczymy, ale jest naprawdę ciężko i będę miała na bank opalone, tu źle. O nie. Będę wyglądała jak rola. Ale nic, chwila wdechu i sobie pojedziemy to niziutkie, tak wiecie, na, na, na rozgrzanie. Ale zresztą tutaj nic takiego wysokiego nie ma, więc czy zaczniemy od tego, czy od tamtego, to w sumie bez różnicy chociaż. No dobra, zaczniemy od tego najmniejszego. Dobry koń. Dobry koń. Zajebisty. Dobry koń. Ja pierdzielę. Dobry. Super. Nie, nie pojadę tak z tego. Najpierw się uspokoję, a później pojadę. On się napalił już. O kurwa. No dobra, ważne, że, że chcę. Szereg.
Tutaj zdecydowałam się, że obniżymy tego drąga, no i bardzo asekuracyjnie siedziałam, żeby chociaż go po prostu przez to przepchać.
Dobry. Jeszcze raz to pojadę.
Tutaj już ten skok wyglądał trochę lepiej, no i Pokuś lepiej totalnie się prowadził i nie próbował odskakiwać w bok.
Dobra, analizując, to jest koń trochę roztrenowany i w szeregach zawsze mieliśmy ten problem. W gimnastyce ja w ogóle bardzo się bałam na nim skakać gimnastykę, bo on właśnie jest taki momentami odskakujący, że potrafi to zrobić. E, ale chyba wiem, jak sobie z tym radzić. Bardzo dużo lewej wodzy, pilnowania i prawej łydki. I jakby przytrzymania do tej drugiej przeszkody. Będzie to pewnie na razie wyglądać jak wygląda, ale nie jestem w stanie mu dać pełnego zaufania i odpuścić mu więcej ręki, no bo zlecę, a nie mogę sobie pozwolić na upadek, bo moje kolano czeka na rezonans. <laughs> Dobra, podnosimy do tej mniejszej wysokości i spróbujemy to jeszcze raz przejechać. No, no nic, zdarzają się takie rzeczy, ale ważne, że i, i tak idzie chętnie na te przeszkody do przodu. Czasami mu się odpala taka lampka, że a może coś tutaj wykombinuję dla matki, bo nudno się zaczyna robić. Dobra, chwila odpoczynku.
Tutaj niestety znowu będzie miał próbę spłynięcia, jednak ja mu na to nie pozwoliłam, no i wygląda to jak wygląda. No ale nie mogę pozwalać mu na takie rzeczy, bo będzie to później wykorzystywał.
Tak jest. Ale co on ma do tego szeregu?
Dałam mu się potem chwilę wybiegać, bo widać, że bardzo potrzebował tego.
Widzisz tą radość? Pokaż, że... Tak. Dobrze.
Stwierdziłam, że na sam koniec pojedziemy sobie mały parkurek. Proszę bardzo o wyrozumiałość, bo to był nasz pierwszy parkur od ponad roku. Em, tutaj w tym zakręcie coś nam nie pykło, Poker nie chciał mi wejść na kontakt, więc stwierdziłam, że zrobię woltę, uspokoję go, wprowadzę z powrotem na ten kontakt i pojadę jeszcze raz. On ma tą przypadłość, że po przeszkodzie bardzo jakby się rozpędza i ja mam wtedy taki lekki problem z jego, o właśnie, przytrzymaniem.
Za szybko.
I on tutaj mi ucieka od kontaktu i tak dalej. No mamy umówiony jakiś trening skokowy, więc spróbujemy popracować nad tym problemem. O, tutaj ładnie się wybił.
Tragedia! Ja pierdolę.
Jak widać, bardzo mocno szedł na te przeszkody, bardzo chciał znaleźć się po drugiej stronie. Wydaje mi się, że sprawiało mu to radość, że naprawdę chciał poskakać, że tęsknił za tym. No ale jednak ten szereg zawsze nam sprawiał problemy, więc no musimy nad nim mocno popracować.
Dobra, jesteśmy po i kilka słów o moich odczuciach w parkurze był tragiczny. Naprawdę bardzo ciężko się go prowadziło. No ale to był nasz pierwszy parkour od roku. I to wiecie, no już kilka przeszkód było. Eee, nie były to, wiecie, pojedyncze sekwencje, tylko cały parkour. No ale myślę, że to jest do przepracowania. On bardzo mocno leciał po tych przeszkodach. Bardzo mocno się napalił. No nie wiem, mamy trening za kilka dni, cztery chyba, z Karoliną prawdopodobnie, jeśli nie pokrzyżują nam się plany. No i zobaczymy, może Karolina coś tam e, doradzi. E, niestety z Laurą, no chyba na razie nie będziemy trenować, zobaczymy. Ma bardzo dużo pracy i, i studiuje i trochę nie ma na nas e, czasu. Ciężko by było nas gdzieś wkleić. No natomiast dobra, ważne, że są chęci, że on idzie do tej przeszkody i naprawdę szedł jak szalony. E, później po przeszkodzie było bardzo ciężko go troszeczkę ogarnąć, bo on, nie wiem, on jakby zamknął jakieś klepki i e, dobra matka idzie do przodu, e, kij, że ty tam mnie na kontakt bierzesz, mnie to nie interesuje, ja nie chcę wolniej iść, a chciałam go, wiecie, no jakby powrócić do tego tempa parkurowego, e, ale się nie dało. Także, no dobra, ważne, że są chęci, że idzie do przodu. Troszeczkę w tym zakręcie mieliśmy problem, bo chłopak w ogóle jakby przestał oddziaływać na moje pomoce. No ale nic, idzie, idzie na przeszkody jak burza, więc tylko teraz musimy dopracować troszeczkę mm, jazdę na kontakcie, tempo w parkurze, równe tempo i żeby nie uciekał z tego kontaktu, także no to jest nasza misja. Ważne, że, że idzie i chce skakać. No dobra, tu mieliśmy jedno wyłamanie, wyłamanie w tym szeregu, no ale już mówiłam, że on ma, on ma czasami takie jazdy, wiecie, niby jest chętny, fajny, ale szereg jakby już E, dawałoby mu pole do popisu. Może też odczuwa to, że może, e, że gdzieś tam ja się boję na nim tego skakać, ale ogarnęłam, więc mam nadzieję, że już więcej taka sytuacja się nie powtórzy. No cóż, życie. Czasami błędy się zdarzają w jeździectwie, nie ma nic idealnego. E, nie męczę go już więcej, e, nie chcę powtarzać tego parkuru, wiem, że był średni, ale przejechał go w miarę, więc mm, na tym po prostu zakończę. Nie chcę go męczyć, nie chcę go zniechęcać. E, chcę, żeby miał z tego radość, ubaw. No i wiadomo, też nie chcę przemęczać tego jego nóżki, więc gitara. Także dawajcie, jak tam nasz pierwszy parkur e, po roku nam wyszedł. No nie jest idealnie, nie jest, ale, ale wracamy. Mamy miesiąc. Miesiąc do przygotowania się na pięćdziesiąt centymetrów. E, nie wiem, ile te przeszkody w sumie miały centymetrów, ale zakładam, że tak gdzieś koło czterdziestu, chyba pięćdziesięciu nie miały, no. Ale musimy jeszcze przepracować y, oksery, no i te szeregi i prowadzenie w em, parkurze, no bo tutaj to, to jest różnie. No, dobra, nie gadam więcej, bo zanudzam was. E, stępuję pokerka i e, chyba weźmiemy go na kąpiel, jak się troszeczkę ostudzi z emocji. No, jego głowa to jest po prostu niesamowite. Czasami mam wrażenie, że on się bardziej poci z tego podekscytowania, z tego, że coś robimy, niż z tego, że po prostu musi po prostu dużo pracować, bo on generalnie dużo nie pracuje, go bardzo oszczędzam, więc wydaje mi się, że to z takiego podekscytowania bardziej jest to pocenie. No ale też dzisiaj jest ciepło, więc ja też się mega spociłam, także no, kąpiel się przyda. Proszę Państwa, będziemy robić pierwszą w tym roku kąpiel pokerka z produktem od doktora Horsa. Czysty koń, szampon do mycia sierści i włosa. Do każdej maści polecamy bardzo serdecznie. Już myliśmy kiedyś mu skarpetki i się pięknie domyły, także dzisiaj jest piękna pogoda, bardzo ciepło, więc troszkę go umyjemy, bo chłopak się zapuścił po zimie, więc na razie popłuczemy, a później użyjemy. Bu. O, wszystko leci na mnie! <laughs> Ale brudny koni, omygy! Płyn. A nie, nie rób tego. Wiesz co? Ja to jednak chyba wolę ręką. Nienawidzę gąbek. Proszę. <gasps> Zakręć! O Jezu. Zobacz, jak nie wyglądam.
Trzeba teraz płukać. Znasz zasady. Ogonek. Trzeba się wykąpać, chociaż raz w roku. Dzisiaj to nie wiem, to jest dwadzieścia dwa stopnie są, co? Mega upał.
Wiesz, że chyba więcej?
W ogóle trzeba mu obciąć ogon, bo już dotyka ziemi. To trochę piany jest, wiesz? Zobaczcie, jaki pokerek jest obrażony strasznie, że musi się kąpać. Przepraszam, dostaniesz ciasteczko za to, okej? No, już kończę. Ostatnie podmyjki i koniec. No, piękny teraz jesteś. Odświeżony jak szalala. Już.
Tak.
Tu jeszcze wyczyścimy trochę mu główkę. O Jezu, jak nie lubi. O, jak nie lubi. Trzeba umyć się porządnie. Słuchaj, chłopaku, trzeba. Zobacz, jaki brudny jesteś. Trochę trzeba umyć chłopaka. No. Zobacz, od razu będziesz ładniejszym koniem. No i jak? Serak, powiedz. Zostaw mnie. Już nie chcę.
O, pięknie wyglądasz teraz. Zobacz, jak fajnie. No, <laughs> nie podoba ci się tu. Dobra, ściągniemy jeszcze wodę z niego i będzie gotowy już. Czy jeszcze? Pokaż. Chlapki jest to trochę brudne. Ojejku. Mua. No, już nie obrażaj się na mnie. Przecież ja cię tak kocham mocno. Trzeba dbać o higienę, wiesz? No. Mm. No już dobrze. Dobra. Wściekły. Pięknie, jaki czysty jesteś teraz. Trochę się pozbyliśmy tej zimowej sierści, tak? No. No, także pokerek sobie je, ja tutaj wcieram ice gel po treningu, konik umyty, wypachniony, zadbany, najedzony i ja z wami się żegnam. Trzymajcie kciuki, żeby udało nam się przygotować do tych zawodów dziesiątego czerwca. Mam nadzieję, że nam jakoś to pójdzie. No i widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!